Wiesz już, jaki jest cały dom. Twoja podświadomość jest gdzieś tutaj. Być może niepokoi ją to spotkanie. Jak często spotykasz się tak otwarcie ze swoją podświadomością? Możesz dać jej trochę czasu, możesz poczuć jej uczucia i zachęcić do kontaktu. Jesteś tutaj, aby lepiej ją poznać, zaprzyjaźnić się, wspólnie spędzać więcej czasu. Powiedz jej o tym. Powiedz, jak ważna jest dla ciebie, jak ją cenisz i jak tęsknisz za nią. Twoja podświadomość jest jak dziecko. Pewnie chowa się gdzieś przed tobą. Jak często przytulasz swoją podświadomość? Jak często mówisz, że ją kochasz, że jest ważna, że ją cenisz, że cieszysz się, kiedy razem się bawicie. Zauważ, że kiedy myślisz o swojej relacji z podświadomością, ona zaczyna wychodzić z ukrycia. Możesz ją teraz zobaczyć.